Lying close to you, feeling your heart beating, and I'm wondering what's your dream, wondering if it's me you're seeing. And when I kiss your eyes and thank God we're together, I just wanna stand with you in this moment forever, forever and ever. I don't wanna close my eyes, don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing, 'cause even when I dream of you, sweetest dream will never do. I still miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. I don't wanna close.
It's time to play the game. Time to play the game! It's all about the game and how you play it. All about control. And if you can take it, all about your debt. And if you can pay it, it's all about pain. And who's gonna make it? I am the game. You don't wanna play me. I am control. No way you can shake me. I am heavy debt. No way you can pay me. I am the pain, and I know you can't take me. Look over your
Kolejny piękny dzień. Lecą, lecą te dni. I co, znowu do McDonalda na chwilę, ale dzisiaj krótko. W sumie jeszcze ze wczoraj jestem poładowany, ale się doładuję. I pójdę zwiedzać różne poprzebitki, może jakieś porobię. Tylko z tym aparatem mam problem, kurde, bo niestety nie mam osłony na ten obiektyw. Strasznie się brudzi, psuje. Nie mogę ze światła dobrego złapać. A że nagrywam telefonem sprzed kurwa 6 lat, <laughs> no to wiele też wymagać nie można. Ale zobaczymy. Cześć. No. Znalazłem się na plantacji bananów. Tylko szkoda, że jeszcze nie dojrzałe są. Ale bananki zawsze spoko. Rośnie tutaj tego mnóstwo. Naprawdę jest tego mnóstwo. A z tego jaki niezły dach można robić.
O, i mamy pierwszego pajączka, a nawet dwa. Proszę bardzo. Pyk. Nie wiem, czy będzie widać. O, mamy cię. Wejście do plantacji. Wciul bananów. Wciul. Tego na Teneryfie rośnie mnóstwo. Szkoda, że nie dojrzałe jeszcze.
Shoulder, ready to run like a craven bitch from a smoking gun. I am the game and I make the rules. So move on out, you can die like a fool. Trying to figure out what my move's gonna be. Come on over, sucker, why don't you ask me? Don't you forget there's a price you can pay, 'cause I am the game and I want to play.
No, to tam się budują. Całkiem potężna hala powstaje. A tu jakaś pani idzie. Ja już poładowany w sumie. Teraz jedziemy na kaletę. Głośnik naładowany. Piwko jest. Co, zasuwam dalej, nie? No, a tam paralotniarze latają. Mnóstwo ich tu jest. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tam lata wciul paralotniarzy. Jest ich mnóstwo. Z 30 co najmniej. Dużo ich jest. Od tam co latają. Pyk, pyk, pyk. Wszędzie ich jest dużo. 110 euro czy 20 kosztuje taka przyjemność z instruktorem. 90 chyba samemu. No, a tak opuszczona plantacja z bliska. Ciekawe są te płoty tutaj. Niby mają zabezpieczać, a bez problemu można po nich wejść do góry. O, a to nasz wąwóz. Tu mieszkam. O, tutaj sąsiad mieszkał wcześniej, ale już się wyprowadził.
Bardzo spoko miejscówka. Tam. No tam gdzieś mieszka taki pustelnik. Nikt go nie widział na oczy, ale wiadomo, że on tam jest. A my z ekipką sobie mieszkamy, ale pod słońce nic nie będzie widać. O Boże, ale trudno się mówi. My sobie mieszkamy o tu, tu sobie mieszkamy. I sobie żyjemy i wszystko fajnie. Tutaj też ktoś mieszkał, widzę. Ciekawe kto. Tam dalej banany. No, to kolacyjkę sobie robię na piecu rakietowym. Zasada działania jest bardzo prosta. Jak widać. Wrzuca się mało drewna, jest bardzo wydajny ten piec. Mało drewna trzeba wrzucić i przez tą całą długość zamiast ten ciepło uciekać ma na boki. Tak o, to wszystko idzie tutaj. Jest naprawdę wydajne i szybko idzie zagrzać wodę. Tyle.